Dzień dobry, nazywam się Jacek Bąbolewski, lat 62, mieszkam w Łodzi. Z zawodu jestem obecnie artystą plastykiem, malarzem impresjonistą. Maluję w stylu Van Gogha, Moneta, Renoira czasem. Kopiuję również obrazy na zamówienie. Niedawno czasem wróżę kartami dla moich byłych i stałych klientów. Swego czasu jeździłem na targi, wróżyłem, pracowałem z ludźmi, pracowało się na energiach. Poza tym mam zamiłowania takie jak szermierka, strzelectwo, szukanie skarbów przede wszystkim, ale poszukiwanie również kruszcu metodami tradycyjnymi, czyli talerz i szukanie, młoteczek, szpadel, czasem kilof. Poza tym co? No lubię łamigłówki, uprawiałem w pewnym czasie survival. Lubię się dobrze bawić, na dyskoteki rzadko chodzę. Poza tym co powiem wam, no pracuję czasem na planach filmowych jako statysta, epizodysta, a ostatnio dostałem się do Polot Media jako aktor pierwszoplanowy i jestem w bazie aktorskiej. Co wam mogę powiedzieć? Mam wiele hobby ciekawych. Jestem poza tym bliźniakiem. Niedługo mam urodziny, 19 czerwca. Mam wiele zamiłowań. Lubię jazdę na rowerze, lubię jazdę na nartach. Oczywiście teraz to może trochę byłoby problemów, bo z biodrem mam problemy. No co wam mogę powiedzieć? Lubię się dobrze bawić. Lubię pracować przed kamerą, z ludźmi, nie boję się niczego. Także jeżeli chcecie, no to wybierzecie mnie, jeżeli nie, no to trudno, no przeżyję i to, tak? Ale lubię w towarzystwie dobrze się bawić. Staram się być osobą taką, no, zabawną, raczej nie staram się komuś tam dokuczać czy coś tam powiedzieć, żeby ktoś się, powiedzmy, nie wiem, martwił czy coś. Także pozdrawiam serdecznie, jeżeli chcecie, zapraszam serdecznie. Pozdrawionka z Łodzi. Hej!